Au! Orzełku, po pierwsze pozdrawiam. Dzień dobry. Jakaś 8 rano. 8 rano. Chcę ci coś powiedzieć, że nie o taką Polskę nasi dziadkowie, pradziadkowie, babcie, prababcie walczyli i życiem ryzykowali i życie oddawali. Nie o taką Polskę. Zajęło mi trochę, bo już ponad rok czasu siedzę w ojczyźnie, aby zauważyć, jaka zgorszona nasza ojczyzna jest. A ojczyzna jest zgorszona i nie jesteśmy sobą. Ojczyzna jest chora, dlatego że Polak z krwi i kości, który ma dobro ojczyzny w swoim sercu, w swojej głowie, nie zarządza Polską. Wiemy o tym. Jesteśmy pod okupacją. Pozdrawiam i do następnego. Dawajcie, Orzełku, dawaj kciuki, jakieś te kciuki w górę, coś takiego. Albo na Facebookach, czy tam innych, tych innych wyszukiwarkach, kurwa, tych społecznościowych umieszczaj ten kanał. Spoko? Mam dużo więcej na głowie, ale do następnego. Au!